Kot Mundek i Zamek Strachów. Dawno, dawno temu w małym miasteczku żył kot o imieniu Mundek. Mundek był niezwykle ciekawskim kotem o miękkim, rudym futerku i bystrych, zielonych oczach. Uwielbiał przygody i zawsze szukał nowych wyzwań. Jednak jedna rzecz naprawdę go przerażała. Opuszczony zamek na wzgórzu, który wszyscy nazywali Zamkiem Strachów. Mieszkańcy miasteczka opowiadali straszne historie o duchach, które nawiedzały zamek. Nikt nie odważył się tam pójść, a już na pewno nie sam. Mundek jednak był zdeterminowany, by odkryć prawdę. Czy duchy naprawdę były tak straszne, jak wszyscy mówili? Pewnego dnia Mundek postanowił, że wyruszy do zamku. Przygotował się dokładnie. Zabrał ze sobą latarkę, kompas i trochę jedzenia. Kiedy dotarł do zamku, serce biło mu szybciej. Wszedł przez ogromne, skrzypiące drzwi i od razu poczuł zimny powiew wiatru. Zamek był ciemny i pełen cieni, które poruszały się w mroku. Mundek postanowił przeszukać parter. Wszedł do pierwszego pokoju, gdzie zobaczył wielki, stary portret. Gdy tylko podszedł bliżej, portret zaczął się ruszać. Mundek wystraszył się i uciekł z pokoju, trzęsąc się ze strachu. Następnego dnia Mundek postanowił spróbować jeszcze raz. Tym razem postanowił zabrać ze sobą swoją przyjaciółkę, kotkę Florkę o białym futerku. Razem czuli się odważniej. Gdy dotarli do zamku, Florka trzymała się blisko Mundka, a Mundek trzymał latarkę mocno w łapce. Weszli do zamku i zaczęli przeszukiwać kolejne pokoje. W jednym z nich znaleźli stary zegar, który nagle zaczął bić. Mundek i Florka wystraszyli się i uciekli z zamku, znów przegrywając z własnym strachem. Mundek nie chciał się poddać. Wiedział, że musi znaleźć sposób, by pokonać swój strach. Postanowił, że tym razem spróbuje podejść do duchów z życzliwością. Zabrał ze sobą małą lampkę, książkę z bajkami i trochę ciastek. Tym razem zaprosił również swojego najlepszego przyjaciela, kota Artura, który miał czarne futerko i niebieskie oczy. Kiedy dotarli do zamku, Mundek, Florka i Artur od razu poczuli się pewniej. Weszli do pierwszego pokoju i zapalili lampkę. Usiadli na podłodze i zaczęli czytać bajki na głos. Po chwili zauważyli, że cienie zaczęły się poruszać, ale tym razem nie uciekali. Czekali cierpliwie. Nagle z cieni wyłoniły się duchy. Były to małe, jasne istotki, które wyglądały na bardzo smutne. Mundek zrozumiał, że duchy nie były złe, tylko samotne. Zaprosili je do siebie, podzielili się ciastkami i czytali im bajki. Duchy zaczęły się uśmiechać i tańczyć wokół Mundka, Florki i Artura.
Mundek, Florka i Artur odkryli, że duchy były dawnymi mieszkańcami zamku, którzy czuli się opuszczeni. Dzięki ich życzliwości i odwadze duchy znalazły przyjaciół, a zamek przestał być straszny. Mundek, Florka i Artur stali się bohaterami miasteczka, a wszyscy podziwiali ich odwagę i dobroć. Mundek nauczył się, że strach często wynika z nieznajomości i że życzliwość może pokonać nawet największe lęki. Od tego dnia zamek był miejscem radości i zabawy, a duchy stały się przyjaciółmi wszystkich mieszkańców. Mundek, Florka i Artur pokazali, że odwaga i życzliwość mogą zmienić nawet najbardziej przerażające sytuacje. Kiedy następnym razem poczujesz strach, pamiętaj o Mundku, Florce, Arturze i ich przygodzie w Zamku Strachów. Może to, co cię przeraża, wcale nie jest takie straszne, gdy podejdziesz do tego z odwagą i otwartym sercem.